Moduł siódmy, lekcja trzecia. Plansza. U góry pasek w granatowym kolorze. Na nim biały napis Moduł siódmy. Poniżej na białym tle spis treści. Lekcja pierwsza. Inicjatywa lokalna. Lekcja druga. Budżet obywatelski. Lekcja trzecia. Konsultacje społeczne. Lekcja czwarta. Petycja. Po prawej stronie planszy rysunek kobiety z żółtymi włosami w okrągłych okularach i granatowym swetrze. Przed nią turkusowy laptop. Wyróżniony jest napis Lekcja trzecia. Konsultacje społeczne. Przy białym blacie siedzi kobieta w niebieskiej bluzce. Ma brązowe włosy sięgające do połowy szyi, na nosie okrągłe okulary korekcyjne w czarnych oprawkach. W tle stoi biały regał z książkami i roślinami.
W tej lekcji chciałabym Ci opowiedzieć, czym są konsultacje społeczne, po co się je organizuje, jak powinno się je prowadzić, aby nie były tak zwanymi konsultacjami pozorowanymi. Jak znajomość tego narzędzia przydaje się w codziennej pracy animatora, animatorki. To zaczynamy. Doświadczenia ostatnich lat pokazują, że w samorządach coraz częściej przebija się do głosu potrzeba włączania obywateli we wspólne zarządzanie gminą. Ta potrzeba wynika z odpowiedzi na oczekiwania mieszkańców, które zostały mocno rozbudzone przez budżety obywatelskie. Po trzydziestu latach funkcjonowania samorządu w Polsce dosyć wyraźnie widać, że zarządzanie wspólnotą samorządową na podobieństwo zarządzania firmą nie jest tym modelem, który najlepiej realizuje potrzeby obywateli. Tym kierunkiem rozwoju, który ma szansę stać się receptą na powszechny kryzys demokracji, jest model good governance, czyli dobrego rządzenia. Jedną z jego głównych zasad jest włączanie obywateli we współzarządzanie. Najważniejszym narzędziem partnerskim w zarządzaniu gminą wspólnie z jej mieszkańcami są właśnie konsultacje społeczne. Konsultacje społeczne można nazwać procesem dialogu władz z mieszkańcami. Mieszkańcy w tym dialogu występują w roli doradców i ekspertów, którzy wypowiadają się na temat spraw istotnych dla nich samych. Ich głosy są rozważane, choć nie ma gwarancji, że zostaną wzięte pod uwagę, ponieważ nie są prawnie wiążące. Dzięki konsultacjom każdy obywatel, każda organizacja może przedstawić swoją opinię na temat działań, które proponują władze lub własny pomysł na rozwiązanie danego problemu. Konsultacje stanowią tak zwany środkowy szczebel drabiny partycypacji, czyli trójstopniowej skali, na której określamy, na ile władze włączają mieszkańców do wspólnego podejmowania decyzji. Najniższym szczeblem drabiny jest informowanie, czyli komunikacja jednostronna, gdzie władza jedynie obwieszcza, co już postanowiła. Na najwyższym szczeblu jest współdecydowanie pod postacią na przykład popularnych coraz bardziej paneli obywatelskich. Konsultacje społeczne to coś więcej niż tylko komunikacja dwustronna. Tutaj władza nie tylko mówi, ale i słucha, co mają do powiedzenia obywatele. Co prawda nie decydują oni bezpośrednio, więc nie jest to współdecydowanie, ale ich zdanie jest brane pod uwagę przez rządzących przy podejmowaniu ostatecznych decyzji.
Idea konsultacji społecznych nie polega na aprobowaniu bądź odrzucaniu przedstawionych przez władze gotowych projektów. Udział w konsultacjach wymaga podjęcia wysiłku, żeby zobaczyć perspektywy i potrzeby mieszkańców, które często bywają odmienne. Kolejnym krokiem jest wspólne zastanowienie się, w jaki sposób te zróżnicowane potrzeby można zrealizować. I tak pojmowane konsultacje tworzą dobrą przestrzeń do wymiany poglądów i w realny sposób włączają członków społeczności w proces decyzyjny. Ale
Plansza. Logotypy. Fundusze Europejskie. Rzeczpospolita Polska. Unia Europejska. Europejski Fundusz Społeczny. Napis. Projekt finansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.